Hej, siema wszystkim, tutaj Michu i dzisiaj zgodnie z zapowiedzią rusza e, pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, mianowicie zmodernizuj sobie peceta. Jest to swojego rodzaju poradnik wirtualny, w którym będę wam mówił, jak, w jaki sposób możecie modernizować swoje komputery, podpowiadał wam, jakie części możecie wybrać i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszym odcinku wybrałem trzy osoby, a tak jak mówiłem, będę wybierał dwie lub trzy osoby, zależnie od e, ilości zgłoszeń i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I dzisiaj wybrałem sobie trzy osoby, mianowicie Adama, Kacpra i Karola. Oczywiście wybrałem te osoby zgodnie z tym, jak nadesłały do mnie zgłoszenia, czyli są to pierwsze trzy osoby, które nadesłały do mnie zgłoszenia. Te osoby wcześniejsze, znaczy które później wysłały do mnie zgłoszenia, też będą w filmikach, tylko oczywiście w następnych, więc nie martwcie się o to. Jeżeli chcecie wysłać swoje zgłoszenie do następnego odcinka, to macie w, pod spodem wzór w opisie filmu i wedle tego wzoru przysyłacie na mojego maila michausz dziewięć osiem małpa gmail kropka com. No i zaczynamy od pierwszej osoby, mianowicie Adama. Adam napisał do mnie, że teraz posiada peceta Intel E osiem tysięcy pięćset, cztery giga ramu D D R dwa, sto sześćdziesiąt gigabajtów dysk, obudowa typu sheet, czyli wąska, nic się nie mieści, i Asus G T czterysta trzydzieści. Ma tysiąc siedemset dwadzieścia złotych na modyfikację. Stare części go nie interesują, zostawia sobie nowy dysk, tak jak tutaj pisze, ma jeszcze gdzieś sto sześćdziesiąt giga inny, więc to mówi, że mu wystarczy, interesują go tylko nowe części. I peceta potrzebuje raczej do gier, głównie grywa w takie to jak C S G O, Paladins, Flatout dwa. Te gry chodzą na złomie, ale ilość F P S ów nie jest zadowalająca. Napisał, że dodam, że procesor mam już zakupiony G czterdzieści pięć sześćdziesiąt, w przyszłości zestaw będę zamierzał ulepszać. Jako kartę skłonny byłbym do R X czterysta siedemdziesiąt. Ja właśnie nie przeczytałem tego dokładnie, że ty masz wybra-, kupionego już G, G czterdzieści pięć sześćdziesiąt, myślałem, że chcesz go zaproponować. No to będziemy lecieć teraz w takim razie na, e, że tak powiem, na żywioł. E, czyli tego G, którego tutaj ci chciałem polecić, Pentiuma, odrzucamy. Płytę, jaką ci podam tego Pentiuma, jest to M S I B dwieście pięćdziesiąt M Pro V H. Dlaczego taka płyta? Dlatego, żebyś nie musiał już aktualizować sobie BIOSu, nie, nie prosić żadnego sklepu, żeby tutaj ci zaktualizowali BIOS. Masz tutaj już płytkę z zaktualizowanym BIOSem, płytkę bardziej przyszłościową, z większą ilością złącz. Tak samo złącz SATA. Moim zdaniem lepiej ta płyta ogólnie wygląda. I co? No i jest solidna i w końcu to chipset B dwieście pięćdziesiąt, a nie H sto dziesięć, czyli coś, co mówi samo za siebie. Oczywiście też ścieżka audio odgrodzona od reszty, więc e, moim zdaniem jest e, ok. Ma też złącze M dwa ta płyta.
Pamięć Goodram D D R cztery osiem giga, standardowo osiem giga ramu, C L piętnaście dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherca wystarczy w zupełności. Moim zdaniem tutaj nie ma co dopłacać do lepszego ramu, bo co mamy po lepszym ramie? Ewentualnie tam jakieś krótsze opóźnienia, czy szybsze, szybsze jeżeli chodzi o megaherce. Ja wybrałem Ci kartę Palit GeForce G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti, natomiast z tego co widzę, Ty tutaj wolałeś R X czterysta siedemdziesiąt, więc wybierzemy Ci R X czterysta osiemdziesiąt, e, jeśli tego chcesz. I to też będzie właśnie moim zdaniem lepszy wybór. Wybierzemy wersję od M S I, chociaż nie, może bym wolał Sapphire'a, bo jakoś mam zaufanie do tych, e, do tych kart. Sapphire jest. Zaraz tutaj zobaczymy. I R X czterysta osiemdziesiąt. Czy to się w ogóle kliknęło w to Sapphire, czy nie? A, niestety. Dobra. Szukamy teraz R X czterysta siedemdziesiąt. No to super, że już masz zakupiony procesor, mamy większe pole do popisu, że tak powiem. No i mamy R X czterysta siedemdziesiąt Nitro Plus. E, akurat R X czterysta siedemdziesiąt oczywiście jest wydajniejszy od dziesięć pięćdziesiąt Ti. No bo, no, wydajniejszy, no powiedzmy. E, I co? Karta ma dwa wentylatory, bardzo fajne chłodzenie, takie dosyć to wszystko proste i minimalistyczne. Mi się osobiście to podoba. E, karty Sapphire'a z reguły są bardzo ciche i, i dobrze się podkręcają. Ja miałem dwie karty Sapphire'a, byłem bardzo zadowolony i wcale bym nie zmieniał te, e, tej karty, jeżeli by była taka opcja, natomiast potrzebowałem czegoś wydajniejszego. E, wersja Nitro Plus O C to już standardowo podniesione taktowania, więc bardzo fajna karta moim zdaniem. osiem giga G D D R pięć, e, przepraszam, cztery giga, tutaj jest błąd w opisie, e, niestety. I co? No i tyle, jeżeli chodzi o kartę, jest wydajna. Na tym zestawie sobie pograsz większość nowych gierek na wysokich ustawieniach, nie masz się o co martwić. E, zasilacz jaki Ci wybrałem jest to SilentiumPC Vero L jeden pięćset watów, ale kiedy zmieniliśmy tą kartę, warto by było zainwestować w coś lepszego. E, może w Vero M jeden, który jest niewiele droższy. E, tak mi się wydaje. No, niech będzie. Całkiem fajny zasilacz, cichy, wydajny. Jakoś nie było większych z nim problemów, e, więc myślę, że, że warto się nim zainteresować. E, I obudowa SilentiumPC Brutus M dziesięć Pure Black, e, ale jako że Ty napisałeś, że masz już ten procesor, więc ceny się troszeczkę zmieniły, dlatego ja bym Ci zaproponował R G jeden W, obudowę, którą ja sam posiadam, tylko nie wiem, czy będzie tutaj na liście i sobie całkiem zachwalam, jest R G jeden, ale nie ma R G jeden W.
Dobra, nie chce mi się... A na dole nie było jej? Była, o, super. E, także tak się prezentuje ta obudowa, ma okno, jest no za tą cenę całkiem solidna e, i nie ma się tutaj co więcej lepszego po niej spodziewać. Bardzo fajna obudowa, e, moim zdaniem za, to, za te pieniążki. E, I na tym zestawie sobie pograsz w te gry, o których mówiłeś, w Wiedźmina Trójkę też sobie zagrasz, ponieważ no spokojnie ten procesor da radę z tą kartą, myślę, że tu nie będzie większego e, problemu. E, I przejdźmy do następnej osoby, do Kacpra. E, Kacper napisał do mnie, że posiada teraz peceta o następującej specyfikacji, co mnie bardzo zadziwiło. Procesor, jaki posiada, jest to i siedem dziewięćset dwadzieścia podkręcony na cztery gigaherce, karta graficzna to dziesięć sześćdziesiąt sześć giga, osiemnaście giga ramu posiada, chłodzenie procesora Be Quiet Dark Rock trzy Pro, płyta Asus P sześć T, jest to płyta na socket trzynaście sześćdziesiąt sześć oczywiście, zasilacz siedemset watów Chiefteka i dwa S S D-ki połączone w RAID zero oraz jeden H D D Seagate Barracuda. Kacper ma tysiąc złotych na modyfikację, interesują go nowe lub używane, dla niego jest to obojętne i potrzebuje peceta do gier. Moim zdaniem za te pieniądze tysiąc złotych ciężko jest cokolwiek ułożyć lepszego od twojego peceta, dlatego polecałbym ci dołożyć i minimalnie zakupić sobie taki tutaj zestaw, jaki ci podaję, czyli Intel, Intel Core i pięć siedem tysięcy sześćset K, żebyś mógł go sobie podkręcać. Niestety ty masz RAM D D R trzy, a znaczy procesor sam w sobie obsługuje D D R trzy, z tego co, z tego co pamiętam, na D D R trzy low voltage, więc tak czy inaczej twoje kości tutaj nie podejdą, dlatego będziesz zmuszony do wymiany pamięci na D D R cztery i płytę M S I Z dwieście siedemdziesiąt A Pro. Płyta, która da radę podkręcić twój procesor, ten, który sobie właśnie, właśnie ci tutaj podsunąłem jako pomysł, i posiada cztery banki pamięci. Więc jeżeli chcesz mieć więcej pamięci niż masz teraz, to też musiałbyś dołożyć troszeczkę pieniążków, bo tu już ci wychodzi tysiąc, ile? tysiąc siedemset złotych lekką ręką za ten zestaw. Jeżeli ramu byś chciał więcej, to musiałbyś sobie też dołożyć. Ja bym ci proponował też Goodrama D D R cztery, tylko dwie kości, żebyś miał szesnaście giga, jak teraz, teraz masz osiemnaście, żebyś nie, nie narzekał, że ci tutaj e, spadła e, wydajność. Także i pięć siedem tysięcy sześćset K z M S I Z dwieście siedemdziesiąt A Pro. Chłodzenie twoje by zostało na ten procesor e, i musiałbyś też zmienić RAM. Resztę bym zostawił, bo e, naprawdę jeszcze żeby kartę zmienić, to ja to bym proponował jakiegoś G T X dziesięć osiemdziesiąt, bo ten zestaw już jest naprawdę w tym momencie, kiedy to wymienisz, będzie naprawdę dobrym potworem do gier. Także taka jest moja propozycja, dlatego mówię, że za tysiąc złotych to tutaj się nie bardzo co da zrobić. I ostatni Karol. Karol ma Athlona sześćdziesiąt cztery X dwa pięć tysięcy czterysta plus. O, ja takiego Athlona mam jeszcze w szafce, natomiast trzy tysiące osiemset plus. Mój stary procesor, nie wiem, może niektórzy pamiętają, jak zaczynałem przygodę z YouTube na tym procesorze. cztery giga ramu D D R dwa, R siedem dwieście sześćdziesiąt jeden giga, Mobo gigabajta na chipset siedemset dziewięćdziesiąt, zasilacz Thermaltake czterysta watów i obudowę iBox Lynx. Potrzebuję części używanych, komputer do nowych gier i budżet to około dziesięć tysięcy tysiąc pięćdziesiąt złotych, przepraszam. A co do grafiki, to by się jeszcze wstrzymał myśl nad wymianą procesora, płyty i pamięci RAM. Pozdrawiam, Karol. No ja Ciebie też pozdrawiam. Dla Ciebie przygotowałem taki oto zestaw, mianowicie Intel Core i pięć dwa pięćset K. dwa pięćset K dlatego, że w tym budżecie na trzydzieści pięć siedemdziesiąt K ciężko by było wyrwać. I co? dwa pięćset K sobie podkręcisz na cztery i pół, cztery i osiem gigaherca tam bez większego problemu. Oczywiście trzeba też dodatkowe chłodzenie, o którym ja tutaj nie wspomniałem, ponieważ kończył się już budżet, ale to tam dołożysz sobie stóweczkę czy dziewięć dych i coś tam się wynajdzie. Jeżeli nawet z używanych, to możesz kupić Fortisa jedynkę za jakieś siedemdziesiąt złotych na Allegro i też będzie ok. Tutaj akurat na tej aukcji gość pisze, że procesor nigdy nie był podkręcany, co mnie bardzo dziwi i zastanawia, bo takie procesory kupuje się właśnie po to, żeby je podkręcać. E, tak on się prezentuje, podobno jest w stu procentach sprawny, także nie, oczywiście nie nakładam cię, nie nakłaniam cię do tej aukcji, tylko czytam, co tu napisał sprzedawca. E, i co? I dwa pięćset K właśnie tak się prezentuje. E, tu jest boksowe chłodzenie, więc jest ok. E, nie musisz na razie jakiegoś tam sobie dokupować, jeżeli będziesz miał pieniążki, to sobie dokupisz i podkręcisz. Płyta M S I Z siedemdziesiąt siedem A G czterdzieści trzy. Jest to płyta na chipsecie Z siedemdziesiąt siedem na socket jedenaście pięćdziesiąt pięć. Mamy tutaj sześciofazową sekcję zasilania, pięciofazową, przepraszam, cyfrową, więc dwa porty P C I Express razy szesnaście, cztery banki RAM, sześć portów SATA, więc bardzo fajny zestaw. No płyta na chipsecie Z siedemdziesiąt siedem, czyli swego czasu najwyższym na socket jedenaście pięćdziesiąt pięć, więc nie ma co tutaj się nawet zastanawiać, że czegoś mogłoby zabraknąć. Płyta spokojnie poradzi sobie z podkręceniem tego procesora bez najmniejszych problemów. E, dlatego też taką płytę wybrałem, a chodzi ona w całkiem przyjemnych cenach, bo jak widzisz dwieście siedemdziesiąt złotych, to myślę, że nie są jakieś duże pieniądze jak za taką płytę. A po podkręceniu tego procesora na cztery przecinek osiem gigaherca, cztery i pół będziesz spokojnie doganiał e, Intele szóstej generacji czy piątej. Już siódma, no to wyłamujemy się trochę, bo w końcu z generacji na generację to idzie o te pięćdziesiąt procent, więc już nie powiem, że dogonisz najnowsze Skylake'i, Kaby Lake'i, przepraszam,
Ale, ale i tak nie jest źle. Pamięć, pamięć też używana, chociaż można by było i kupić nową za tą cenę, ale chciałeś używane, to używane. Good RAM osiem giga tysiąc sześćset megaherców, D D R trzy oczywiście, C L jedenaście, taka prosta pamięć RAM naszego polskiego producenta. Tutaj na tej aukcji jest bardzo fajna opcja, więc nawet bym w sumie tą aukcję mógł polecić, bo dajemy gwarancję czternaście dni dają i z tego co widać pamięci były testowane różnymi programami obciążającymi. Więc myślę, że warto by było zaufać. Tutaj ma sto procent pozytywnych komentarzy, natomiast widzę, że mało rzeczy sprzedał póki co, ale e, może, może to nie jest wcale taki zły, zły pomysł. I jeszcze bym Ci proponował w tych pieniądzach obudowę SilentiumPC Regnum R G jeden W, dlatego że masz starego iBoxa Lynx, obudowa no name to jest w sumie, więc lepiej by było zapakować nowy zestaw w coś fajnego. E, I jest to SilentiumPC Regnum R G jeden W Black. Tak jak wcześniej już wspominałem o tej obudowie, ja taką mam e, i jest całkiem ok, jak za te pieniążki. No i co mogę Ci powiedzieć? Taki bym Ci zestaw proponował, jeżeli dozbierasz pieniążków, wymienisz sobie kartę na coś mocniejszego, na przykład na dziesięć pięćdziesiąt Ti czy na R X czterysta sześćdziesiąt, siedemdziesiąt i, i tyle. Także to by było na tyle z mojej strony w tym odcinku. Przepraszam trochę tutaj Adama, że nie doczytałem, że on już ma procesor kupiony i musiałem tak polecić na żywioł. Nie wiem, czy akurat się zmieściłem w budżecie, ale myślę, że tak. I co? Dziękuję wszystkim za oglądanie. Łapkę w górę, jeśli się podobało, subskrypcja, udostępniajcie ten film. I jeżeli chcecie się zgłosić do kolejnego odcinka, kolejnych odcinków, to macie wzór na dole w opisie filmu i piszcie na maila michał dziewięćdziesiąt osiem małpa gmail kropka com. Trzymajcie się i do następnego.